Let's go.
Niesamowitą pracę. Coś, co naprawdę ludziom bardzo, bardzo pomaga. Proszę, Grażynka.
Dziękuję. Drodzy Państwo, jestem terapeutą integracji sensorycznej, terapeutą dzieci z autyzmem, logopedą. Od 17 lat tak naprawdę interesuję się medycyną naturalną i zgłębiam wiedzę. Przypadek, który w przeciągu tygodnia, chłopiec z porażeniem dziecięcym w wieku 13 lat, 7. klasa. 3 lata temu miał przeprowadzony zabieg, za który rodzice zapłacili 140 tysięcy. Zbierane były pieniądze bardzo długo i z dużą ofiarnością. Rodzice byli zaproszeni przez lekarzy do gabinetu, oglądali filmy, gdzie ich dziecko powinno wrócić do pełnego zdrowia, bo tak pokazywały filmy. Mama, bardzo skromna kobieta, nie wyrażała swojej krytycznej uwagi na temat tej operacji, ale zapytała mnie ostatnio, czy mogę ludziom mówić prawdę. Ja mówię tylko prawdę. Tak naprawdę ten zabieg niewiele przyniósł. Suszarki używają Classic od początku czerwca. Kiedy jechałam do Tajlandii...
Stycznia.
Przepraszam, stycznia. Kiedy jechałam do Tajlandii, zostawiłam im swój sprzęt, swoją suszarkę, żeby używali. Kiedy wróciłam, efekty były już duże, ale tydzień temu, kiedy przyjechali i skorzystać z buta, była iTerabio, kiedy z buta chcieli skorzystać, nie zwróciłam uwagi, czy po 30 minutach, jak będzie się zachowywał chłopiec.
iTerabio.
Okazało się, że po przejściu przez próg moich drzwi, chłopiec szedł sam. Mam to na zdjęciu. On chodził od samochodu do samochodu. Słuchajcie Państwo, radość na twarzy tego dziecka, przerażenie mamy, czy czasami nie upadnie i moje zdziwienie, nie miało granic. To szczęście przeogromne zobaczyć coś takiego. Myślę, że efekty będą dalej. Tylko mówmy o tym, mówmy o tym sprzęcie, bo na obecne czasy, tak jak Ela powiedziała, jest to najlepsza rzecz, jaka mogła się zdarzyć. Ja, ponieważ od 17 lat jestem w różnych firmach, głównie korzystałam z suplementacji, to zawsze pytałam, a dlaczego tworzymy super samochody, tablety, telefony, a co z ludźmi? Dlaczego o nich nikt nie zadba? Mamy rozwiązanie. Firma PRIFE przyszła ze wspaniałym produktem, ze wspaniałymi produktami. Korzystajmy z tego i życzę wszystkim jak najszybszego powrotu do zdrowia i dzielmy się tą wiedzą z innymi. Dziękuję.
Brawo.